Cześć! Zapraszam na nowy film na naszym kanale pełnym najróżniejszych, niesamowitych i zaskakujących ciekawostek. Synowie, którzy są kopiami swoich ojców. Jaki ojciec, taki syn. W niektórych przypadkach to stare przysłowie jest niezwykle adekwatne do sytuacji. Bardzo często ojców z synami łączy nie tylko podobieństwo, ale i wybór drogi życiowej. Zobaczcie, kim zostali synowie znanych ojców. Czy powtórzyli sukces rodzica? Czy poszli w jego ślady? A może wręcz przeciwnie, odcięli się od niego zupełnie? Zapraszamy do wysłuchania naszego zestawienia. Numer dziesięć. Lloyd Bridges i Jeff Bridges. Lloyd Bridges zagrał w swoim życiu w ponad stu pięćdziesięciu filmach. Obecnie w branży filmowej ludzie mogą tylko pomarzyć o takiej karierze. Był naprawdę człowiekiem, który kochał aktorstwo, zaś pierwszego lutego tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku otrzymał nawet własną gwiazdę w słynnej Alei Gwiazd w Los Angeles. I na szczęście dla nas Lloyd Bridges był też ojcem bardzo utalentowanego i zabawnego mężczyzny o imieniu Jeff. Jest on uznawany za prawdziwego człowieka renesansu. To bowiem nie tylko aktor i producent filmowy, ale i piosenkarz, muzyk, fotograf, autor tekstów piosenek, a nawet artysta malarz. Jeff Bridges po raz pierwszy pojawił się na dużym ekranie już jako dwuletnie dziecko. Wystąpił wówczas u boku swojej matki w filmie Firma, którą utrzymuję. Jego kariera aktorska w późniejszych latach rozpoczęła się jego występami w programie ojca Sea Hunt. Jeff wystąpił w kilku innych rolach w różnych programach telewizyjnych, takich jak Lassie czy W poszukiwaniu Ameryki, zanim dostał swoją pierwszą rolę w filmie w The Last Picture Show, za którą został nominowany jako najlepszy aktor drugoplanowy do Oscara w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku. Nominacja ta uczyniła go jednym z najmłodszych aktorów, jakich kiedykolwiek nominowano do Oscara. Z kolei za pierwszoplanową rolę w filmie Szalone Serce Oscara w końcu otrzymał. siedemdziesięciopięcioletni obecnie Jeff Bridges wystąpił łącznie w ponad osiemdziesięciu produkcjach kinowych i telewizyjnych, w tym w takich hitach jak Gwiezdny Przybysz, Big Lebowski, Iron Man czy Tron Dziedzictwo. Numer dziewięć. Mel Gibson i Milo Gibson. Mel Gibson na swoim koncie ma wiele osiągnięć i nagród.
Zasłynął jako aktor, reżyser i producent filmowy. Mad Max, Patriota, Przełęcz Ocalonych, Zabójcza Broń i Waleczne Serce to filmy, których ludzie nigdy nie zapomną. Jest w branży od lat i zawsze wydaje się, że jest w stanie zaskoczyć ludzi swoim talentem. Gwiazdor od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego do dwa tysiące dziewiątego roku był w związku małżeńskim z Robin Gibson. To właśnie z nią doczekał się aż siedmiu pociech, w tym Milo, który urodził się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku. Urodzony w Australii i wychowany w Malibu w Kalifornii Milo Gibson cieszył się normalnym dzieciństwem z dala od blasku Hollywood, gdzie nacisk kładziono na zwykłe doświadczenia z życia codziennego, a nie show biznesu. Przez długi czas odcinał się nawet od aktorstwa, był między innymi masażystą. W końcu jednak odezwała się w nim żyłka aktorska i zadebiutował w nagrodzonym Oscarem filmie Przełęcz Ocalonych w reżyserii swojego ojca. Milo jest również znany ze swoich ról w takich filmach jak Plemiona Palos Verdes, Potępieńcy czy trzysta trzy Bitwa o Anglię. Jego wygląd i niesamowite podobieństwo do ojca sprawiły, że Milo podbija serca kobiet z kilku pokoleń. Numer osiem. Pierce Brosnan i Dylan Brosnan. Pierce Brosnan to jeden z najpopularniejszych współczesnych aktorów. Najbardziej znany jest chyba z serii filmów, w których zagrał samego Jamesa Bonda. GoldenEye, Jutro nie umiera nigdy, Świat to za mało i Śmierć nadejdzie jutro. Z dziennikarką Keely Shaye Smith aktor ma dwóch synów i obaj są modelami. Starszy, Dylan Brosnan, który współpracował między innymi z takimi markami jak Yves Saint Laurent czy Burberry, próbuje również swoich sił w aktorstwie. Kształcił się w School of Dramatic Arts University of Southern California, a w trakcie nauki był asystentem producenta przy filmie krótkometrażowym Zatruty Raj. Być może niedługo zobaczymy go na szklanym ekranie. Numer siedem. David Cassidy i Bo Cassidy. David Cassidy był amerykańskim aktorem i piosenkarzem, którego popularność przypadła głównie na lata siedemdziesiąte. Wyjątkową popularność przyniosła mu rola w serialu telewizyjnym The Partridge Family, gdzie grał starszego syna Shirley Jones, która prywatnie była jego macochą. David Cassidy zaśpiewał także kilka piosenek do tego serialu. W trakcie swojej kariery nagrał aż siedem studyjnych albumów.
David Cassidy był trzykrotnie żonaty, a trzecią, ostatnią żoną była Sue Schifrin, z którą miał syna Bo. Bo również jest muzykiem i pracuje z najlepszymi nazwiskami w muzyce, takimi jak Terry Britten i Mike Spiro. Poza karierą solową Cassidy jest częścią trzyosobowego zespołu rockowego znanego jako The Rivalry i razem z nimi występował na różnych trasach koncertowych i imprezach w całym kraju. Brał także udział w kilku projektach filmowych, zarówno za kamerą, jak i przed nią. Zagrał Freddiego w horrorze Netflix Original Mama Claus Deck the Halls with Guts. Nie osiągnął jeszcze poziomu swojego ojca, ale jesteśmy pewni, że jest blisko. Numer sześć. Alan Thicke i Robin Thicke. Wiele osób zna Alana Thicke'a z telewizji jako gospodarza talk show Thicke of the Night, czy jako aktora między innymi z sitcomu Dzieciaki Kłopoty i My, czy seriali Moda na sukces i Nagi Patrol. Syn zmarłego już aktora i amerykańskiej piosenkarki Glorii Loring, Robin, jest piosenkarzem, autorem tekstów, producentem muzycznym, tancerzem, muzykiem i aktorem, który największą rozpoznawalność zdobył po wydaniu singla Blurred Lines w dwa tysiące trzynastym roku. Promujący go utwór pod tym samym tytułem Blurred Lines stał się światowym hitem i zdobył pierwsze miejsce zestawienia Billboard Hot sto, osiągając szczyty listy przebojów w ponad trzynastu krajach. Szkoda, że za tymi sukcesami nie idzie udane życie rodzinne. Robin ma bowiem na swoim koncie między innymi oskarżenie o znęcanie się nad synem i byłą żoną. Zanim ruszymy dalej, pamiętajcie zostawić łapkę w górę i zasubskrybować nasz kanał. Numer pięć. Jack Nicholson i Ray Nicholson. Jack Nicholson jest jednym z najbardziej rozpoznawalnych i charakterystycznych aktorów Hollywood, uznawanym też za jednego z najlepszych. Często wybiera role, które nacechowane są skrajnościami, psychopatycznym uosobieniem bądź ekscentrycznym sposobem zachowania. Początki jego kariery to role w niskobudżetowych horrorach w reżyserii Rogera Cormana. Zauważony został dopiero w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku po filmie Swobodny Jeździec, w którym zagrał rolę uzależnionego od alkoholu adwokata. Zaowocowała ona nominacją do Oscara dla najlepszego aktora drugoplanowego. Od tego momentu kariera Nicholsona potoczyła się błyskawicznie. Dzięki rolom w kultowych filmach takich jak Lot nad kukułczym gniazdem, Lśnienie i Chinatown zdobył sobie trwałe miejsce w panteonie największych gwiazd Hollywood. Jego charakterystyczny styl gry, charyzma oraz umiejętność wcielania się w złożone, często mroczne postacie przyczyniły się do zdobycia wielu prestiżowych nagród, w tym trzech Oscarów. Jest on również ojcem sześciorga dzieci z różnych związków, W tym Raya Nicholsona, który również próbuje odnaleźć się w świecie aktorstwa. Zagrał on już bowiem w kilku produkcjach, między innymi w obsypanym nagrodami filmie Obiecująca młoda kobieta czy drugiej części horroru Uśmiechnij się. Czy powtórzy sukces ojca? Zobaczymy. Numer cztery. Clint Eastwood i Scott Eastwood. Clint Eastwood to legendarny amerykański aktor, reżyser, kompozytor muzyki filmowej oraz żywa ikona światowej kinematografii. Niegasnącą sławę zapewniły mu wybitne role Bezimiennego w filmach Sergio Leone oraz nieugiętego twardego gliny Harry'ego Callahana w obrazie Dona Siegela Brudny Harry, który zresztą doczekał się wielu kontynuacji. Eastwood jest laureatem kilkudziesięciu prestiżowych nagród. Ma na swoim koncie między innymi cztery Oscary, trzy Złote Globy oraz trzy Cezary. Jest człowiekiem, który naprawdę kocha to, co robi, wyjątkowo aktywny mimo podeszłego wieku, a ma obecnie już aż dziewięćdziesiąt cztery lata. Liczba jego kobiet niemal dorównuje liczbie filmów, w których zagrał. W latach tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt piątym do tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt osiem spotykał się z Sondrą Locke oraz stewardesą Jacelyn Reeves, z którą ma między innymi syna Scotta, również próbującego swoich sił w aktorstwie. I trzeba przyznać, że całkiem nieźle mu to wychodzi. Grał między innymi w filmach Legion Samobójców oraz Szybcy i Wściekli osiem. Karierę rozpoczynał jako model pod nazwiskiem matki, jako Scott Reeves, aby uniknąć oskarżeń o nepotyzm. Nie zmienia to jednak faktu, że filmowy debiut zawdzięcza właśnie ojcu. W dwa tysiące szóstym roku zagrał drugoplanową rolę w jego wojennym Sztandarze Chwały. W kolejnych latach pojawił się w innych produkcjach Clinta, Gran Torino i Invictus Niepokonany. W międzyczasie oglądaliśmy go też w dramacie sportowym Ścigając Marzenia, kryminale Amerykańska Zbrodnia oraz familijnym obrazie Wyścig po szczęście. W dwa tysiące dwunastym roku znów pojawił się u boku taty. Tym razem w wyreżyserowanym przez Roberta Lorenza komediodramacie sportowym Dopóki piłka w grze. A mamy wrażenie, że jeszcze nie powiedział ostatniego słowa i wkrótce dorówna legendzie, jaką bezsprzecznie jest jego ojciec. Numer trzy. Tom Hanks i Colin Hanks. Tom Hanks jest dwukrotnym laureatem Oscara za pierwszoplanowe role w filmach Philadelphia oraz Forrest Gump.
Niektórzy do końca życia będą go kochać za tamte dwie pamiętne komedie romantyczne z lat dziewięćdziesiątych, czyli Bezsenność w Seattle, gdzie zagrał romantycznego wdowca zagubionego po śmierci ukochanej żony, i Masz wiadomość, gdzie z kolei wcielił się w księgarza monopolistę, który nawiązuje korespondencyjny romans z właścicielką kameralnego sklepu z książkami. Na dodatek Tom Hanks jest uważany za najmilszego aktora. Wszyscy go lubią, wszyscy go cenią, nikt złego słowa o nim nie powie. Aktor zbudował swoją wysoką pozycję w przemyśle filmowym, grywając prawdziwych, ale przeciętnych bohaterów. Jego syn, Colin Hanks, również jest aktorem. Pierwszą pracę w branży filmowej otrzymał w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku, gdy został asystentem producenta filmu Apollo trzynaście, w którym główną rolę grał jego ojciec. Rok później po raz pierwszy zagrał niewielką rolę w Szaleństwach młodości. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku wygrał casting do serialu Roswell w kręgu tajemnic, wcielając się w jedną z głównych postaci, Aleksandra Whitmana. W dwa tysiące drugim roku otrzymał główną rolę w produkcji kinowej. W Kwaśnych Pomarańczach zagrał Shauna Brumdera, próbującego dostać się na studia na Stanford University. Regularnie zaczął od tego czasu pojawiać się w filmach, występując w takich produkcjach jak King Kong, Centralne Biuro Uwodzenia, Króliczek i kilku innych. Mimo iż nie ma jeszcze na swoim koncie żadnego filmu tak imponującego jak jego ojciec, ale przecież wciąż ma przed sobą długą karierę. Numer dwa. Jerry Stiller i Ben Stiller. Jerry Stiller był amerykańskim aktorem komediowym i komikiem. Wśród filmów, w jakich można go było zobaczyć, są takie tytuły jak Port Lotniczy siedemdziesiąt pięć, Długi postój na Park Avenue, Lakier do włosów czy Zoolander. Wystąpił też na deskach Broadwayu w hitowym przedstawieniu The Ritz z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego roku. Razem ze swoją zmarłą w dwa tysiące piętnastym roku żoną Ann tworzyli komediowy duet Stiller and Meara. Można ich było zobaczyć razem między innymi w programie The Ed Sullivan Show, gdzie wcielali się w postaci Hersheya Horowitza i Mary Elizabeth Doyle. Najsłynniejszą rolą ekranową komika była postać Franka Costanzy, ojca bohatera serialu komediowego Kroniki Seinfelda. Również w roli ojca można było oglądać Jerry'ego Stillera w serialu Diabli Nadali.
Również syn Jerry'ego, Ben, został aktorem, a do tego scenarzystą i producentem filmowym. Zadebiutował w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym w filmie Stevena Spielberga Imperium Słońca. Natomiast jego debiutem telewizyjnym była sztuka Johna Guare Dom Niebieskich Liści w wersji American Playhouse. Pierwszym scenariuszem była dziesięciominutowa parodia Koloru Pieniędzy Martina Scorsese. Wystąpił w wielu zabawnych filmach, które wywoływały uśmiech na twarzy milionów. Zoolander, Poznaj moich rodziców czy Noc w muzeum to tylko niektóre z jego filmów. Był trzykrotnie nominowany do nagród Emmy. Zdecydowanie z ojcem łączy go nie tylko podobieństwo fizyczne, ale również talent aktorski i komediowy. Numer jeden. Nicolas Cage i Weston Coppola Cage. W latach osiemdziesiątych dzięki rolom w takich filmach jak Cotton Club, Wpływ Księżyca czy Ptasiek, Nicolas Cage zdobył masową publiczność i prawdziwe rzesze wielbicieli. Następne lata przyniosły mu status supergwiazdy i honoraria sięgające dwudziestu milionów dolarów za rolę. W jego karierze można wyróżnić dwa typy produkcji. Pierwszy to ambitny repertuar w stylu Zostawić Las Vegas, drugi zaś to głównie kino sensacyjne i takie hity jak Twierdza, Bez twarzy czy Con Air Lot Skazańców. Weston Coppola Cage jest najstarszym synem Nicolasa Cage'a i aktorki Christiny Fulton, a jego stryjecznym dziadkiem jest legendarny reżyser Francis Ford Coppola. W przeciwieństwie do syna, Nicolas Cage nie używał nazwiska Coppola, aby zrobić karierę w branży. Aktor wręcz ukrywał ten fakt, bo chciał zapracować na swoje nazwisko bez pomocy słynnej hollywoodzkiej rodziny. Jego syn Weston na krótko poszedł w jego ślady i przez jakiś czas próbował swoich sił w aktorstwie. Nie do końca mu to jednak wyszło, więc przerzucił się na tworzenie death metalu. Przez lata kierował dwoma metalowymi zespołami, Eyes of Noctum i Arch Anubis, z których ten ostatni sam założył. Mówiąc o swoim najstarszym synu w jednym z wywiadów, Nicolas Cage nazwał go artystą totalnym. Nie wszystkie dzieci znanych osób podążają szlakami przetartymi przez rodziców. Niektóre z premedytacją wręcz odcinają się od sławnych ojców po to, by móc pisać własną historię i samemu pracować na swoje osiągnięcia. My zaś w zanadrzu mamy jeszcze wiele takich przykładów jak te w dzisiejszym zestawieniu. Dajcie zatem znać w komentarzach, czy taki temat Was interesuje. I oczywiście nie zapomnijcie zasubskrybować naszego kanału.